Wszystkich serdecznie, hasłem dobry lot. Chciałem dzisiaj trochę powiedzieć o jesieni, jak to wygląda. Za mną można zobaczyć, powstaje gołębnik, tak jak mówiłem. Nie wypuszczam w tej chwili gołębi. O, taka pogoda jest trochę po kiju, za chwilę chcę się zabrać za pracę. Chcę wam pokazać parę istotnych takich rzeczy, co robię jesienią przy gołębiach, jak to mniej więcej powinno wyglądać, bo ogólnie zbliża się okres wystaw tak powoli, bo w grudniu się zaczynają wystawy. Ci, co zaniechali gołębie w okresie pierzenia, bo to już można powiedzieć, że to jest ostatni gwizdek, to tego straconego czasu zbytnio nie nadrobią. Zobaczcie, jestem prawie cały biały, miałem tylko cztery gołębie w rękach. Trochę wam wytłumaczę, na czym to polega. Sam wystawiałem gołębie. Potrafiłem wystawić pięć gołębi na wystawę i pięć nagród zdobyć w standardzie. Także trochę na ten temat też wiem. Przez kupę lat gołębie wystawiałem. Zawsze dla mnie to jest istotną sprawą, jeśli ocenia to osoba, ocenia moje gołębie osoba kompetentna i mająca tysiące gołębi w rękach. Sam miałem o, tysiące, grube tysiące gołębi w rękach, bo mówię, tak jak od dziewięćdziesiątego szóstego roku przy gołębiach chodzę. Na punkcie koszowym miałem różne ptaki w rękach, różne hodowle w życiu odwiedziłem i, i tak to mniej więcej wygląda. Za chwilę pewnie będę się zabierał za pracę, ale najpierw opowiem wam trochę takich istotnych rzeczy. Chciałem wam się pochwalić, że ostatnie dwa lata tak naprawdę wyhodowałem dwa fajne gołębie. W sumie już miałem w dwa tysiące ósmym roku już o takim kolorze ptaki, ale zawsze miały jakąś tam mm, lamówkę na ogonie, czy jakieś tam pióra. Ale w tym roku udało mi się i może zacznę od wyhodować ptaka. Mam je przy sobie akurat i pokażę wam całkowicie biały gołąb o ciemnym oku. Można sobie popatrzeć. Żadnego piórka czarnego. Późniejsza, późniejszy ptak. Jeszcze nie wiem, co to jest za... Co to jest, czy to jest samczyk, czy samiczka. Aż dwa pióra wyrzucił. Nie zdążyłem mu odrosnąć. Można sobie popatrzeć, jakie ma piękne baranki na swoim, na swoim upierzeniu. To jest dla mnie podstawa jakości upierzenia. Mają to często jaskrawe kolory. E, gołębie jakieś tam białe, czerwone, płowe, e, pstre, ale zdarza się i niebieskim, i nakrapianym.
Jeszcze raz możecie sobie popatrzeć. W Polsce chyba nie ma tak naprawdę gołębi yy, pocztowych, bo to są z gołębi lotników, te białe. Przez kupę lat selekcjonowane, generalnie yy, w genach są w większości nakrapiane niebieskie. Są jakieś tam płowe, czarne, czy czarne szpaki, czy szpaki. Ale generalnie z nakrapianych i niebieskich, no w Polsce jeszcze nie spotkałem, żeby ktoś wyhodował z własnych gołębi białe ptaki. Miałem zawsze w dwa tysiące ósmym tu miała lamówki na ogonie, samiczka, e, gdzieś tam jakieś czarne piórka, ten jest całkowicie biały. Jest brudny od, można popatrzeć, od kali. Jak na jednym z filmów mówiłem, że używam kalię do kąpieli i można właśnie na to popatrzeć. Może to nie estetycznie zbytnio wygląda, ale ja uważam, że to jest bardzo dobry środek, stary, sprawdzony środek. Jak pięknie skrzydło drży. Eee, pięknie zbudowany, według mnie, no idealnie. Eee, i, i te gołębie właśnie piękne, ciemne, szklane oko. Mm. I zawsze jakieś tam zdarzały się, takie w dwa tysiące ósmym roku się zdarzały jakieś tam czarne pióra. Bardzo dobrze te gołębie latały. W dwa tysiące potem jedenastym pamiętam dwa samce. Jeden był raz czwarty na Bydgoszcz, drugi był jedenasty na Bydgoszcz, jakieś tam trzysta pięćdziesiąt kilometrów na starym locie, bo nie, nie mówię tu o młodym locie. Ta biała w dwa tysiące ósmym roku to nawet ją potrafiłem w olimpijskiej standard wystawić, czy w jakichś kategoriach takich sportowych, bo w C kategorii też raz była wystawiona, dopóki mi się nie rozbiła na drutach i tam jaszcząb pogonił, jakoś tak to było chyba na wiosnę czy coś i mi się krótko przed sezonem rozwaliła. No potem była w dwa tysiące czternastym właśnie tak naprawdę prababka tego białego. To główna samica moja rozpłodowa, na której postawiłem cały gołębnik. I, i tu się cieszę, że naprawdę no w Polsce nie ma chyba, Werkameny są bardzo znane jako białe gołębie, Wangrabeny jakieś tam, ale tak polskich nazwisk to tak nikogo nie słyszałem, żeby z własnych gołębi gdzieś tam wyhodował takie ptaki, a ja już mam, mówię, tutaj w tych genach mogę sobie popatrzeć, od dziewięćdziesiątego szóstego roku yy, zaczęliśmy z ojcem, tak naprawdę w dziewięćdziesiątym piątym ojciec zaczął hodowlę, w dziewięćdziesiątym szóstym yy, płyną gdzieś tam te gołębie i cały czas są i sobie radzą już z różnymi dystansami, bo z zachodu sobie radziły i, i radzą sobie z południa te, te ptaki, czy ich tam wnuki, czy prawnuki. Także to są gołębie dla mnie bardzo uniwersalne i bardzo, bardzo ważne. A to będzie samczyk, bo widzę, tutaj się leje. Bo zbytnio czasu też nie mam, praca mnie pogania i wszystko, wszystko, gołębniki, budowy i tak dalej. No i tu jest jego ojciec.
Tylko że jest na oku zwykłym. No widać, przebija już dziób, ma inny trochę. E, takie upierzenie trochę inne, ma czarne piórka, jakieś czerwone piórka, ale pięknie, pięknie też zbudowany gołąb i mówię, tutaj w Polsce jeszcze nikogo nie spotkałem, żeby nikt się nie chwalił, żeby z własnych gołębi wyhodował białe ptaki, nie? Ja mam te gołębie mm, już kupę lat, ten jeszcze większe baranki ma, można popatrzeć. To jest jakość upierzenia. Ja na takie coś stawiam i takie gołębie generalnie e, dla mnie są bardzo istotnymi ptakami, bo tą jakość upierzenia wprowadziły mi czerwone gołębie, które nabyłem w dwa tysiące dziewiątym roku. Właśnie te baranki zaczęły dostawać czerwony, to był czerwona samica od Zdzisława Stańczaka z Tczewa, wybitnego hodowcy w Polsce. I samiec był oryginalnym Jap, Jap Korhorn, wprowadzone do naszych gołębi, wparowywane i, i wtedy zauważyłem czerwone właśnie z tymi baranami. Super mi latały, bo pierwsze na oddział, pierwsze na okręg potrafiły siadać te gołębie w czołówce. I, i na to stawiam, ale pokażę wam jeszcze coś za chwilę, bo nie skończyłem na ten temat. No i ja mówię, ja tutaj mm, skupiłem się, może nie skupiłem się, jakoś to tak w sumie przypadkowo wyszło, że te, te białe zaczęły wychodzić. Cieszę się z tego powodu, bo mówię, nikt nie może się pochwalić zbytnio w Polsce, że ma białe ptaki. Jeszcze bym chciał, żeby te ptaki naprawdę, żeby było ich więcej i, i zaczęły się sprawdzać, bo e, genetyka dla mnie jest bardzo ciekawą i istotną sprawą generalnie w gołębiach. E, no jakość upierzenia właśnie też to jest dziedziczone genetycznie, tak jak wam pokazywałem baranki. Mm. I chodzi tutaj właśnie o pierzenie. Tutaj w tym okresie nie można zaniechać ni- niczego. Właśnie u mnie w cały rok mogą mieć, pokazują ten, te, te właśnie loczki na swoim upierzeniu. Nie wszystkie gołębie, bo, bo są słabsze, w każdej hodowli są słabsze, lepsze gołębie, ale ja tutaj zwracam na to bardzo mocną uwagę. Ale pokażę wam samczyka, o, się leją. Coś się gryziesz. Pokażę wam nakrapianego samczyka. Nie jest to z mojej hodowli gołąb. Jest to po, po dwóch oryginalnych mendrysach i można sobie popatrzeć, też ma piękne loczki. Jest to linia Arizony na siedemdziesiąt dziewięć, na Bolta i, i parę innych takich topowych gołębi u Pawła Mendrysy. Chyba najlepsze, co mogłem wydostać z gołębi Pawła Mendrysy, mam u siebie.
Jest to też późniejszy gołąb i też można właśnie się przyjrzeć, loczki ma i na takie coś stawiam w pierwszej kolejności. Dla mnie to jest podstawowa rzecz. Na pewno te gołębie będę szanował, bo, bo właśnie to mi się podoba u gołębi. Muszą mieć to niebieskie, nakrapiane. No nie muszą, ale fajnie jak to mają, bo to jest przekazywane z pokolenia na pokolenie i, i to daje przewagę gołębiom w lotach. Ja już też to zauważyłem i dla mnie to jest, no w ogóle lepiej się trzyma te gołębie. One mają dużą, dużą lepszą jakość upierzenia. Zwracam właśnie istotną sprawę na przygotowanie gołębi do tego okresu. Jeszcze wam pokażę za chwilę najbardziej kapitalną moją roczną samiczkę. Teraz będzie roczna. Ona jest z tej samej rodziny co te białe. Jest właśnie czerwona. Jasna głowa. Kapitalna. Czerwona, czerwona brew. Można popatrzeć. I też ma loczki. Bardzo dobrze przylatywała na młodym locie. Ostatnie pióro wyrzucone. Mamy połowę listopada. Świadczy to o, o przygotowaniu gołębi do pierzenia. Zbudowana jest rewelacyjnie według mnie. <clears throat> Także mm, wywodzi się z dwóch, z najlepszego samca rozpłodowego właśnie czerwonego. Jest to dziadek do tego starego, do tego roczniaka, dwulatka w sumie już teraz będzie dwuletni, do tego dwuletniego białego. Także mm, jest to jej dziadek. No ale mówię, tak jak ja, zobaczcie, cztery gołębie jeszcze bardziej białych się robię. Zwracam uwagę na, na to, żeby gołębie dostawały kiszonki. Akurat wczoraj robiona, oj, kapusta kiszona, pomielona, ładnie, pięknie pachnie. Kapusta kiszona, ogórki kiszone zawierają trochę soli, ale ta sól też jest gdzieś tam potrzebna, bo no wiemy jak na kaca warto wypić sok z kapusty kiszonej czy sok z ogórków. Poprawia, poprawia florę jelitową i wszystko, wszystko. Także dostają u mnie probiotyki, to są takie naturalne. Podstawą są dla mnie białka przykładowo. Ja używam w tej chwili, tak jak złapię, zależy co złapię, twaróg. Dostaję w tej chwili zwykły, najzwyklejszy twaróg. Dostaną.
Nieważne, czy to jest maślanka, czy to jest śmietana, bo śmietanę nawet trzydziestosześcioprocentową czasami używam, co mam pod ręką, to, to podaję gołębiom. Twaróg ma tam sześć procent tłuszczu, bo można sobie zobaczyć, sernikowy. Także polecam takie rzeczy. Polecam różnego rodzaju kiszonki, jakieś przeciery pomidorowe, no dużo warzyw, dużo jakichś tam y, rzeczy takich istotnych, które y, zapobiegają różnym infekcjom. Uciekać jak najdalej od leków, chociaż zależy jak kto podchodzi, bo ja akurat tutaj mówię, nawet z kolegami rozmawiałem na ten temat, że leków w tej chwili nie używam, a koledzy mówią, no to oddaj gołębie na badania. Tak, i pewnie na wystawie, czy tam pojadę do kliniki, sobie zbadam gołębie, zobaczę jak to wygląda z rzęsistkami, z robakami i wszystkimi innymi rzeczami, bo, bo tutaj jestem ciekawy właśnie sam tego, czy bez leków się da całkowicie, czy da się odstawić leki, żeby gołębie były w stu procentach zdrowe. Bo to, że one w tej, w tej chwili fajnie wyglądają, to nie oznacza, że te gołębie coś w nich tam nie siedzi. Badania są też ważne. Ja już kiedyś robiłem, tylko że ja robię to inaczej. Jak leciałem, wybierałem właśnie takie cztery najlepsze, najlepiej wyglądające gołębie z gołębnika. Zawoziłem je na badania i jeśli te cztery gołębie były czyste, to reszty nie leczyłem. Nie było to sensu. Uważam jedną taką, jedną z istotniejszych spraw, dlaczego jedne gołębie potrafią być zdrowe, a reszta jest słabsza. Po prostu zima jest też okresem selekcji i w tym okresie takich gołębi się nie leczy, tylko po prostu je się eliminuje. Tak ja uważam. Tak samo jest w lotach. Słaby element musi odpaść. I kolejną sprawą jest, yy, dlaczego jedne potrafią latać, a inne nie potrafią. Zadajcie sobie sami pytanie. Nadmiar leków, nadmiar chemii, yy, tak zwanej jakiejś tam zapobiegawczo podam, a to to, a to to, a to tamto. I potem mamy słabe gołębie w gołębnikach. To dużo, dużo robi. Nad takimi rzeczami warto czasami pomyśleć sobie. Ja wolę mieć jakościowo upierzenie, zdrowe gołębie, czy właśnie tak jak możecie sobie popatrzeć, ja wchodzę do gołębnika, ja się cieszę, że ja mogę popatrzeć na takie gołębie z takimi loczkami, bo dla mnie to jest coś fajnego. Na wszystkich hodowlach tego, na większości hodowlach nie jestem w stanie tego zobaczyć. Byłem w różnych hodowlach i y, takiego czegoś nie widuję. Nie?
Tutaj można do mnie sobie przyjechać, obejrzeć gołębie, które fajnie wyglądają wizualnie i te gołębie wracają i, i, i są pewne kryteria, na które ja po prostu stawiam. Na wystawach też mówię, tak jak tłumaczyłem, tak jak tłumaczyłem, że na wystawy dawałem gołębie i zdobywały nagrody i jechały na wystawę ogólnopolską. Bo w olimpijskiej standard też miałem gołębie, które były yy, nie dość, że miały kilometraż wyrobiony, to jeszcze dobrze wyglądały, także czasami warto się zastanowić, co się podaje i jak się podaje. Mówię tutaj, dla mnie ten okres, który ja już, no, ja go nie zawaliłem, bo u mnie można popatrzeć, ostatnie pióro jest już odrastające i gołębie idealnie wyglądają, bardzo dobrze w sumie. I w tym okresie y, ktoś, kto zawalił pierwszą część fazy pierzenia gołębi, ten nie nadrobi tego w dwa dni, nie? Tak jak tutaj mówię, twaróg i inne rzeczy możecie poprawić jakość tego talku, że będzie go dużo, dużo więcej. Jest to fajnie, bo te gołębie lepiej wyglądają na wystawach i to jest na pewno bardzo ważną rzeczą, nie? I też one rzucą ten puch, całkiem inaczej je się łapie do ręki, bo ten gołąb po prostu dostaje, no, miększe to upierzenie, nie? O, siedzą, czekają, by chciały wyjść. Także wszystkich pozdrawiam hasłem dobry lot i bawcie się dobrze, ja idę do pracy.